Co on ci tam napisał, że się tak uśmiechasz? No pokaż. Śmiało. Nie wstydź się. Uuu. <laughs> Słodki hultaj. Obaj jesteście słodcy, ale hultaj ma rozpiętą kurteczkę. Może trochę się zbliżycie do siebie? Będzie cieplej. Śmiało. Jak masz na imię? Randka? Zimno, co? A chcecie wafelki?
No pewnie!
Wafelki dla wszystkich! Super! Woohoo! Smacznego chrupania!